Cześć, pytacie mnie, jak w domowych warunkach zrobić pastrami, więc pokazujemy. Kanapka z pastrami, czyli chlebek, dobrze, żeby to był chleb na zakwasie, żytni, do tego pastrami, ser cheddar, kapusta kiszona, pikle, cebulka, w tym przypadku marynowana cebula czerwona, masełko, dobrze jakby to było klarowane, my mamy akurat zwykłe, no i sos sriracha, majonez, tego musztarda i ketchup. Garnek z gotującą się wodą, zwykły domowy grill z teflonem. dwieście gram pastrami, pokrojony na trzy milimetry. Wkładamy sobie do garnka z takim sitkiem i pięknie sobie naparowywujemy. I wkładamy, słuchajcie, na cztery minutki. Chlebek smarujemy sobie sosikiem naszym. Tutaj pięknie z góry i z dołu. I teraz od dołu ser cheddar. Bierzemy nasze pastrami. Zobaczcie, jak cudownie wygląda. No to jest po prostu rozpadające się już pięknie mięsko. Dobra. Następnie pikle, kapusta kiszona, do tego cebulka. I zamykamy wszystko naszym serkiem cheddar. Do tego już nie trzeba żadnych przypraw. Na koniec wystarczy masełkiem z góry. Co nam pozostaje? Nasze kanapeczki przekładamy sobie na naszego domowego grilla. Będziemy grillować. Pięknie nam się mieszczą. Ok. I powoli będziemy sobie tutaj idealnie topić sobie to wszystko. Zobaczcie, jak nam pięknie wygląda nasza kanapka domowym sposobem. Zobaczcie, jak to pięknie wszystko wygląda. Chrupiąca, fajna. Wow, ale jest gorąco. Pamiętajcie, pastrami domowym sposobem też może być cudowny w smaku i robić niesamowitą robotę. Zróbmy taką restauracyjną wersję w swoim własnym domu. Mm. Po prostu bajka. Pastrami domowym sposobem można zrobić dokładnie jak w restauracji. To jest po prostu pyszne.